Kolejna klęska żywiołowa w Indiach. Rozszalałe wody kilkudziesięciu rzek przerwały prymitywne umocnienia brzegów, zmieniły koryta, przelały się przez wioski i pola, pozostawiając za sobą zniszczenia. Zginęło prawie siedemset osób. Najbardziej ucierpiały stany Uttar Pradesh i Bengal Zachodni. Kilkaset tysięcy ludzi zostało bez dachu nad głową i bez środków do życia. Powódź zniszczyła to, co w Indiach najcenniejsze – plony na obszarze kilku milionów hektarów uprawnej ziemi. Bieżący remont jednego z elektrycznych pieców stalowni Huty Warszawa. Twarda, męska praca. Po wyjęciu elektrod, sklepienia i pancerza, nie czekając aż wystygnie podłoże, wykuwa się żużel i resztki zakrzepłej stali. Gorąco, trudno wytrzymać.
Uwaga! Koryto postawić tu na... Puste koryto na, na gruz.
Kierownikiem remontu pieca jest mistrz Adam Jesionek, wybrany pracownikiem roku siedemdziesiątego ósmego.
Rozlatuję się.
Panie Jasiu, tutaj pan do ślakary, no bo pan jeszcze raz.
Taki wielki kurwa.
To nie ma.
Montowanie pancerza pieca przebiegło sprawnie.
Tu, o. Jasiek! Jasiu, może wsadarką wstawimy, może wsadarką wstawimy koryto do pieca. Tak? No te kawały. Jest hydraulik tam od razu go wziąć.
Taśmą okręci już.
Pewnie.
Nie. Izolacją parę razy. O.
To zamienić odwrotnie jest.
Panie Olecki.
Hej, dać go tutaj, a ten długi tam.
Można odetchnąć. Za kilka dni remont następnego pieca. Za budowę tej chlewni w Grabowie nikt orderów nie dostanie. Fachowcy z Łęczycy, zmieniając typowy projekt, trzykrotnie powiększyli budynek, ale zapomnieli o przystosowaniu urządzeń. Budowlani z Proboszczowic przez cztery lata walczyli z kiepską dokumentacją i własną bezmyślnością. Inwestor, Spółdzielnia Kółek Rolniczych w Grabowie, przymknęła oko na brakoróbstwo i wpuściła w styczniu tego roku warchlaki i lochy do chlewni. Chorowały, topiły się w nieodprowadzanej gnojowicy, dusiły się w pomieszczeniach, w których dzielni budowlani zacementowali okienne ramy. Kilkaset sztuk padło. Brakuje wody, nie ma wentylacji i ogrzewania. Źle zbudowano silosy i magazyny. dwadzieścia trzy miliony złotych utonęły w zatkanych kanałach. Weterynarze alarmowali od dawna, ale spółdzielnia zdecydowała się zlecić wykonanie specjalnej ekspertyzy budowlanej dopiero po ośmiu miesiącach eksploatacji. Grabowianie komentują całą rzecz krótko. Świńska sprawa. Reszel, nieco senne, ale pełne uroku niewielkie miasteczko warmińskie o bogatej przeszłości. Nazywane jest Małym Fromborkiem, a porównywane do starych miejscowości we francuskiej Bretanii.
Mimo pożarów i wojen zachowały się fragmenty murów miejskich sprzed dziewięciuset lat, spichrze, mosty i budynki o średniowiecznym rodowodzie. W reszelskim zamku pracują konserwatorzy. Adaptuje się go na dom pracy twórczej dla plastyków. Rewaloryzacji poddany będzie także rynek i okalające go domy. Miasteczko ma szansę stać się ulubionym miejscem spotkań twórców i turystów, o czym marzy administrator zamku i inicjator wielu poczynań kulturalnych Bolesław Marszal. Stanisław Pyra, z wykształcenia historyk i socjolog, z zamiłowania plastyk. Wraz z synami Grzegorzem i Łukaszem założył rodzinną grupę Piro. Tworzywem artystycznym jest głównie srebro i bursztyn, efektem żmudnej, ale pełnej polotu i fantazji pracy, misterna biżuteria. Z tych projektów i wzorów narodzą się nowe dziełka sztuki rękodzielniczej. Obejrzą je znawcy i amatorzy na krajowych i zagranicznych wystawach. Zdumiewa nas postęp w budownictwie okrętowym, podziwiamy technicznie skomplikowane kolosy, masowce, gazowce i zbiornikowce. Ale kiedy gdzieś na horyzoncie pojawi się żaglowiec tak piękny jak radziecki Kruzensztern, każdemu człowiekowi morza drgnie marynarskie serce. Pełna gala i dumny Kruzensztern wchodzi do portu w Oslo. Jak wszędzie wzbudza podziw i uznanie, jest wszak największym żaglowcem na świecie. Kilka tysięcy Norwegów zwiedziło radziecki statek biorący udział w operacji Żagiel siedemdziesiąt osiem. Dotknąć potężnego steru, sekstansu czy starego kompasu to tyle, co otrzeć się o historię wielkiej żeglugi.
Znudzeni smętnym latem Holendrzy wymyślali przeróżne historyjki, byle się tylko rozerwać. Ten młody człowiek na dwudziestym piątym piętrze hotelu stwierdził, że winda jest zepsuta, a że nie chciało mu się dreptać schodami. No cóż, pomysł wcale nie głupi i chyba wart zastosowania także i u nas. Proponujemy przeszkolenie w pierwszej kolejności warszawskich konserwatorów wind. Życzymy miękkiego lądowania.